Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcinku z WebAppa. No w kolejnym, no pierwszy raz jest, jesteśmy na WebAppie. Udało mi się wytradować dwadzieścia kafli, więc za to sobie kupiłem zawodników, no ale zrobiłem jeden wielki błąd. Głupi Ronnie nie pomyślał, że im dłużej jest WebApp, tym jest więcej końców na rynku i droższy gracz staje się jeszcze droższy, więc musiałem zrezygnować z kilku zawodników. Jak widać, portugalski skład tutaj brakuje nam aż trzech, ponieważ Perez kosztuje gdzieś osiem tysięcy i musiałem w jego miejsce kupić Casemiro. Wydaje mi się, że to jest też dobra opcja. Tak samo Theo też zajął miejsce na prawym skrzydle, na prawej pomocy, ponieważ Quaresma to już kosztuje tyle, że chłop, go, go bym miał w tym składzie. Albo bym musiał zrezygnować z Ligi Francuskiej. Chociaż na, na niego też mogłem kupić, no ale jak widać mam tylko tysiąc trzysta monet i to też nie za bardzo by mi pozwoliło na zrobienie czegokolwiek. No i nie mam naszego kochanego Martineza w ataku, no dwadzieścia tysięcy za niego, czy tam piętnaście, no pff, panie, gdzie, gdzie kaj tyle pieniędzy znajda. To Eder też go dogodnie zastąpi, wierzę w niego, że on jest dobry, że ta moc FIFA czternaście przeszła na FIFA piętnaście i będzie dalej kosił wszystkich w ataku. No i też udało mi się zrobić skład z Ligi Francuskiej. Też oczywiście tutaj zabrakło kilku podstawowych graczy, między innymi brakuje Matuidiego tutaj na S P D. Dulalongo troszkę wolny, troszkę, no nie wiem, boję się o niego, że będzie przepuszczał wszystkich pomocników i napastników. Tak samo o właśnie o tego gracza mi na lewą pomoc chodziło. Gakpe, dziewięćdziesiąt jeden tempo, no nieźle. Alessandrini troszkę droższy, no ale chciałem przetestować jakiegoś Afrykańczyka, Murzyna. Może będzie zapierdalał bardziej niż Alessandrini. No i oczywiście niestety Lacazette ma pozycję napastnika, ale to jak wyjdzie FIFA, to już to w FIFA zmienię mu tą pozycję, to wtedy tam zagram te dwa mecze i dostanę hajsy i mu zmienię tą pozycję na S P O, bo raczej to już tak wszystko zostanie i później jeszcze dokupię tylko Matuidiego. No jak widać, udało mi się stworzyć nawet dwa w miarę dobre składy. Oczywiście prawdopodobnie będzie handicap w FIFA piętnaście, więc im gorszy skład, tym lepiej. I ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pochwalcie się w komentarzu, czy udało wam się zrobić jakiś skład wymarzony, czy może kogoś trafiliście super, superaśnego w paczce. Jeszcze raz wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!